Witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku sobie powiemy o tym mojej pietruszce, którą sobie suszę i damy sobie królikom takie ziemniaczki gotowane. Już te kurki wypuściłem tutaj na wybieg, na ogród. Dzisiaj kota nie ma, chyba się wczoraj pieska nam wystraszył. No, więc niech sobie tu chwilkę pochodzą z pół godzinki, później je zamkniemy, bo później będą już tutaj szukały zaczepki i będą kopać. No. Więc także no, przechodzimy do suszenia pietruszki. Widzimy się już w mojej cieplarni, że tak powiem. Jesteśmy już właśnie tu u mnie w kotłowni. I tu włączyłem lampkę, bo tu jest taka lampka słaba. Mam dla królików kukurydzę. Tutaj właśnie mamy już pietruszkę taką już w 70% wysuszoną, bo to są same liście. A tutaj mamy łodygę. Łodyga jeszcze się dłużej suszy i taki biały sok puszcza, więc ona teraz musi już być szybko wysuszona, żeby nie straciła swoich walorów smakowych i zapachowych. Ona jutro będzie już sucha, ale tak sobie ją przetrzymamy, żeby tak z 2 dni jeszcze, żeby była taka już bardziej sucha. Bo liście już jutro będę już je wyciągał. Będę je przekładał jutro już do kartonu, żeby już bardziej nie wysychały. One już są bardzo suche, one już się kruszą w rękach, widzicie? O. One już się tam kruszą w ręce. O. Już jest sucha, ale do jutra niech jeszcze jest. Dlaczego rozdzielam łodygę od liści? A dlatego, że liście się suszą, widzicie, szybciej. One są tutaj wsadzone od wczoraj od godziny 17. A to też, bo to wkładałem równo, a jest dzisiaj godzina 10, więc zobaczcie, jaka jest różnica suszenia właśnie tych dwóch właśnie łodygi i pietruszki. Dlaczego? No wiadomo, łodyga jest gruba, ona ma w sobie więcej wody i właśnie dlatego jest oddzielana. Wysuszyłem to właśnie pierwszy raz razem wszystko i powiem wam, że była to masakra jakaś, bo liście jak się za długo wysuszą, to się takie robią, jak się po prostu kurczą bardzo. Jeszcze się kurczą bardziej od tych i w ogóle nie pachną. W ogóle nie pachną, bo te po prostu aż pachną pietruszeczką, naprawdę. Czuć pietruszkę? Więc za długo też nie możemy suszyć, żebyśmy się nie pozbyli tych walorów właśnie tych zapachowych, żeby królik to właśnie też poczuł.
Bo jakbyśmy mu dawali takie suche, to chyba to nie ma żadnego sensu. Ale dajemy takie z takim walorem smakowym, czyli tam jeszcze jakieś soki może w tym są. W tych właśnie są tam jakieś może walory te wartościowe też, bo jak tak bardzo wysuszymy, to po prostu zabijemy wszystko. Łodygę możemy suszyć dłużej, może być bardziej taka, że ona się musi aż tak nam łamać, o, tak w rękach. Jeszcze nie. Po prostu musi nam pękać tak. Ona jeszcze jest mokra bardzo, więc 2 dni to jeszcze musi być to minimum. No. To takie mniejsze są wiadomo, to wszystko musi być razem. No. Więc zawsze jak gdzieś kupujecie, no to właśnie możecie zauważyć, że są pooddzielane łodygi od liści najczęściej. No bo to się suszy krócej od tego. No i wiadomo, no, że to wszystko musi być zachowane, te wszystkie walory smakowo, wartościowo, dietetyczne. No. Tu jeszcze mam takie, możecie zobaczyć, jabłka sobie suszyłem, nie wiem, czy coś z nich będzie, one już się tutaj suszą chyba już z 3 tygodnie. Są jeszcze trochę miękkie. Nie wiem, może coś będzie, co się da, miniaturką albo coś. No, tak, chciałem coś wysuszyć trochę jabłek dużo, ale jakoś tak chyba nie widzę tego, to ma tak się długo suszyć, to nie ma sensu. Druga ważna sprawa, pietruszkę suszymy w takich temperaturach najlepiej 40 stopni max. Tutaj u mnie jak jest chyba w tym kotłowni jest tutaj na piecu mamy 42, więc będziemy tu może mieli z 35 stopni, ale w razie czego czasem mogę zawsze otworzyć okno, już jest właśnie chłodniej. Dlaczego nie suszymy dłużej? No bo wiadomo, też wtedy zabijamy te wszystkie suplementy w tej pietruszce i to wszystko nie ma sensu suszenia, bo suszyłem właśnie tą pierwszą partię w piekarniku. Tą właśnie partię pietruszkę razem z łodygę razem z liściem. Nie oddzielałem i po prostu była masakra, tak jak mówiłem, no króliki nawet tego nie chciały jeść, bo po prostu było takie suche, jakby po prostu jadły taką, nie wiem na co, mąkę, no, po prostu mąkę jadły. No. Więc suszymy w takiej temperaturze 35 stopni, 40 maksymalnie. No, żeby to musi pomału się suszyć, ale właśnie żeby to wszystkie zachowało wartości. No. No i chyba to byłoby w tyle z pietruszki, które się widzimy już ponownie w hodowli. Dobra kochani, widzieliście właśnie jak suszę pietruszkę, więc chyba myślę, że wam pomogłem trochę w tym właśnie rozwoju, w suszeniu pietruszki. Bo dużo właśnie było pytań, jak ja to robię, jak to suszę, takie coś. A są ciepłe, jeszcze chwilkę poczekamy, wiecie? No są ciepłe. To sobie w tym czasie damy królikom, bardziej miniaturką damy. Damy sobie im Trochę takie pootwieramy, żeby szybciej tutaj nam ostygły. Damy sobie miniaturką paszy, mieszanki zbożowej po prostu. No. A ty kogut, gdzie tam idziesz? Odsuń się, bo zaraz ci przegonię. Nie radzę. Oj kurde, no młody i głupi. Chciałem wam też powiedzieć, że mam na sprzedaż, ale się ubrudziłem znowu. Mam na sprzedaż koguta araukanę bezogoniastą. Tam właśnie jest, zaraz wam go pokażę z bliska bardziej. Kurde, dobra. To wam go pokażę. Mam go na sprzedaż, mogę wam go sprzedać za 50 zł. Możliwa wysyłka. Kogut jest na obrączce wystawowej, można z nim na wystawę jechać. Jest to barwa niebieska, bezogoniasta. No, tak się prezentuje kogucik. Niestety nie mogę mieć dwóch kogutów na razie, no bo ten dominuje tego. Jak widzicie, wszystkie kurki chodzą z nim, a ten praktycznie chodzi sam. Więc szkoda, żeby to się u mnie marnował. A na razie koguta nie mogę innej rasy mieć, no bo potrzebuję jajka lęgowe czystej właśnie zielononóżki. A araukana psuje mi całą tą rasę. Uciekamy. No. Kogucik bardzo fajny. Fajnie wygląda. On ma chyba około 8 miesięcy maksymalnie. Już ładnie na kurki skacze, jak widzieliście, też ładnie pieje. Więc jak ktoś chce, to 50 zł mogę go sprzedać. Plus oczywiście dochodzi wysyłka, jak ktoś chce z wysyłką. Wysyłka jest 40 zł z Poczty Polskiej, ale wysyłam tylko po przedpłacie na konto. Wcześniej nikomu nie wyślę. Bo wolę mieć pewność, że wy to odbierzecie, bo jeżeli ja to wyślę, a... Vega! Idź stąd! Idź stąd! Do budy! Do budy powiedziałem. Idź tam. Wolę mieć właśnie pewność, że wy to odbierzecie, bo jeżeli... O, nie! Kur! No, widzieliście to? Aż mi serce poskoczyło. Przyleciał nad całym oczkiem. Oczko ma tu około 1,5 metra i nawet nie wiem, czy nie ma, tu ma chyba 2 metry w tym miejscu. No. O cholera, ale akcja. Muszę chyba jej lotki obciąć. Dobra, poleciała. Dobrze, że do oczka nie wpadła, bo byłoby już po kurze, by się utopiła. Bym ją może wyciągnął jakoś, ale... <laughs> Dobra. Na czym my skończyliśmy? No skończyliśmy na tym, że żebyście wpłacali właśnie, chcecie z wysyłką na konto pieniądze, no bo wolę mieć pewność, że odbierzecie to, niż później ma kogut do mnie wrócić martwy albo jakiś. Tam, cofnij się. Biega, tam, cofnij się.
Co budy? Idź stąd. Dobra! Ale już. Coś na te kurki widzę, że tam masz ochotkę. Bo dawno nie dostałeś od koguta w piernicz. No, dobra. Nie przedłużamy. Idziemy do... Ty jeszcze masz tutaj. Ci wystarczy. Ten kierownik zjadł wszystko. On bardzo ładną barwę ma, taki trójbarwny jest. Trochę białego, trochę takiego żółtego, trochę czarnego, taki szary ma. Więc bardzo ładnie wygląda, prezentuje też się fajnie. Chyba wylinkę ma, bo wlatuje mu sierść. Damy trochę mu tutaj karmy. O kurde. Ty dostaniesz sam owiec, koleżanko nasza. Bo ty nie możesz jeść paszy, bo jesteś za bardzo spasiona. Ostatnio właśnie był komentarz, dlaczego samica dostaje sam owiec, czy nie może mieć podgardla. Samica może mieć podgardle, ale to nieładnie, bo nie wygląda. A jeżeli ma podgardle samica, no to młode będą miały też podgardle. Bo jest to wada genetyczna w 80%. Wy ziemniaczki musicie dostać. I jeszcze pan Belk musi dostać mieszankę zbożową. Chodź, kierownik. Ale dostał fajną głowę dużą. Masz, jedz. <laughs> To jeszcze musimy to pani Termonckiej dać. Bo ona musi też mieć tutaj to i jeszcze jej później wieczorem przyniosę marchewkę na mleczko. Ostatnio się pytaliście, ile te młode mają dni. Tamte. Ja nagrałem ten odcinek 13 listopada, no to wy go obejrzycie 14, no to 14 będą miały 15 dni. No. Więc także właśnie jest już ponad 2 tygodnie. Także niedługo będą młode wychodziły z gniazda.
To może jeszcze z 2-3 dni i będą młode już latały po klatce. Wiadomo, ta trochę zimniej jest, no to one też już tak chętnie nie wychodzą, jak wychodziły latem, bo latem to one już u mnie biegały w wieku 14 dni, wam powiem. To już normalnie biegały. Ale zaraz wiadomo, jest trochę chłodniej, to już też takie nie mają ochoty wychodzić na ten, z tego gniazda. O kurde, co ty robisz? Pijany jesteś? Masz. Dobra, teraz zamykamy. I damy to trochę ziemniaczków, królikom. Pani termoskie damy ze dwa takie ładne tutaj. Nie chce mi się robić, zmieszać je z ospą, bo to dużo czasu pochłania. A w szczególności jak jedną ręką robić, to jedną ręką nie jest najłatwiej robić. A dużo osób się pytało, jak ja to robię. To mówię, jak są ziemniaki ciepłe jeszcze, to wtedy je właśnie mieszamy z tą otrębami przednimi i powinno być już git. Powinno się fajnie przykleić. A ogólnie może sobie teraz kupię śrutę, nie otręby. Zobaczymy, czy ogólnie będę miał do tego dostęp do otrębów, do śruty, sorki. Bo to się tak mówi, ale nie wiadomo, czy będę miał. Wiem, że śruta kukurydziana jest, ale czy jest śruta pszeniczna? Z pszenicy czy tam z czegoś? To nie wiem, czy jest. No, teraz sobie damy tutaj tym królikom takie ziemniaczki. O, bo te już na samych ziemniaczkach rosną, bo już niedługo się szykuje ich kres. No, dobra, tyle im wystarczy. To wszystko. Uciekać, Ali, weź ten łeb. Bo mam przyciasny łeb. Dobra. Dobra, kochani. W tym odcinku byłoby to tyle. Widzimy się już w jutrzejszym odcinku. I trzymajcie się. Cześć!